Przenieś się w czasie i odkryj rzadkie archiwalne nagrania Księżnej Kent, od uroczystych ceremonii po rodzinne chwile. Obejrzyj niezwykłe ujęcia z Pałacu Kensington i Westminster Cathedral. Zobacz te historyczne wydarzenia. Obserwujesz, jak księżna Kent uczestniczy w ceremonii religijnej, emanując elegancją w białym kapeluszu i perłach, a data wskazuje na okoliczne dni września, tworząc urokliwą scenę. Twój wzrok pada na księcia Kenta, który z dumą trzyma swojego nowonarodzonego dziecka, Amandę, w otoczeniu kwitnących drzew w malowniczych ogrodach Pałacu Kensington we wrześniowym dniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Przed tobą wznosi się majestatyczna Westminster Cathedral, zapraszając do kontemplacji i podziwu jej imponującej architektury, będącej świadkiem dziejowych wydarzeń. Widzisz uroczystą mszę rękopomienną odprawianą w kaplicy Święty Jerzego na zamku Windsor w dniu szesnastego września, poświęconą pamięci księżnej Kent, otoczoną atmosferą zadumy i szacunku. Odbierasz obraz z kaplicy Święty Jerzego na zamku Windsor, gdzie odprawiana jest uroczysta msza rękopomnienna w dniu szesnastego września, ku czci pamięci księżnej Kent, emanująca spokojem i powagą. W blasku reflektorów pracownicy pałacu przygotowują się do uroczystej wizyty stanu, a na błyszczących schodach widać ostatnie szlify, które dodają prestiżu temu wyjątkowemu wydarzeniu.